Ja siema, w dzisiejszym filmie wam pokażę moje ustawienia, jak wygląda moja rozgrzewka przed, nie wiem, jakimiś turniejami, no wiadomo, o co chodzi. Jaki mam sprzęt, klawiaturę, myszkę, komputer już w sumie znacie. No i co? Zachęcam was do subskrybowania kanału, zostawienia łapy w górę, może jakiś komentarz. No i co? Miłego oglądania. A więc zaczniemy od ustawień grafiki. No to gram na 1720 rozdzielczości na 1080. 240 kratek, tyle ile ma mój monitor hercy. Na performance mode 150 jasności. No i reszta tutaj wszystko na low. No i chyba tyle. No głośność to jest, nie wiem, niepotrzebna, ale możecie sobie zobaczyć. Czat głosowy też. I teraz mamy grę. No to Europa. Wróg mam tutaj też sobie możecie zobaczyć. Wszystko ten. W budowli mam automatyczne potwierdzanie edycji na edytuj. Mam wyłączonego pre-edita. No i macie resztę tutaj. Jakieś rzeczy. Powtórki mam powłączane, bo FPS zabiera, a tego nie chcemy. Czasami włączam. No i chyba tyle. Interfejs gry to tutaj macie też pokazane. Dotyk i ruch. Tak szczerze nigdy nie wchodziłem w to ustawienie. Nawet nie wiem, co on to robi. Mysz, klawiatura gram na 8%, 56, no tam przecinek 56% czułości lunety i celowania. 700 dpi mam w myszce. Czułość tryb budowy 100% i za nic tego nie zmieniacie, bo tylko wam to pogorszy w ogóle grę. No reszta tutaj jest movement. Gram sobie na takim. Lecimy do keybindów. No keybindy to sobie przeskipuję. Możecie sobie skopiować, no nie? Sobie slow motion puścić, nie wiem co tam, jak tam chcecie. Tu już są samochody, to chyba tego nie chcecie. Tryb kreatywny, akcje, no. Kontroler, no to nie, bo nie gram. No i tu jakieś takie ustawienia. Proszę bardzo. A więc przechodzimy do mojej rozgrzewki. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o moim sprzęcie. Gram na klawiaturze Apex 9 Mini od SteelSeries. Myszka to Rival trójka, przewodowa. Gram na też słuchawkach od Genesisa, nie wiem jakich, nie mam żadnego pojęcia. Nie wiem, czy mikrofon będzie was interesował, ale jest to Krux Edis 3000. Najlepszy, ale już będę miał nowy za niedługo. No i co? No i chyba wszystko. Podzespoły macie w moim filmie, prawie że najnowszym, z mojego nowego komputera. No i co? Przechodzimy do mojej rozgrzewki. Więc tak, no najczęściej sobie wchodzę na mapę Setiego i żeby sobie aima potrenować, lubię mega sobie poklikać w Click Timing i Tail Frenzy. Macie tutaj to. I możecie sobie poćwiczyć tego, nie? I to jest mega spoko, ja to lubię. No i sobie tak ćwiczę. A więc mamy 185. No i co, no czasami sobie pogram na tych basic, ale teraz przeszedłem na inną mapę, jeżeli chodzi o piece control i takie inne. No i po prostu sobie tutaj ćwiczę aima tak. O, co jest?
Aha. No chyba, że tak, nie? To ciekawe, tego to ja jeszcze nie widziałem. No. No sobie tylko ćwiczę tutaj AM jakieś te, ale tak to chyba tyle z tej mapy będzie. Resztę rzeczy trenuję na mapce od Raidera. Mega mi się podoba tej competitive, ponieważ możecie sobie na przykład passing practice, to jest mega spoko, możecie się nauczyć wbijać do boxa, no nie? Na przykład jak teraz hop i mu walicie pompę, nie? I tak się, o. I tak się praktysujecie to. O. No i na tym to polega, tu macie w ogóle jakieś tryby typu od kona, na przykład, o, w taki sposób. Macie jeszcze jakieś, nie wiem, od z góry. Macie jeszcze tak z dołu, chyba to chodzi o to, że ślizg, ale nie jestem pewien. No i ze zwykłej ściany, nie? O, właśnie w taki sposób. Macie jeszcze te levele, no nie? Żeby wyrazie ten. Health'a i takie inne, to jest help dla bota, no nie? No macie tu jeszcze jakieś piki, klacze, piece build, to jest też mega ciekawe. Po prostu sobie gracie i sobie free buildujecie, no nie? I szukacie botów i robicie im jak największego pisa po prostu, nie? No, ja sobie tak to się restartuję i sobie szukacie tych botów. O, na przykład tam jest jakiś pis. No i taki sobie leży, no nie? Też ciekawy jest akurat edit training, no bo to jest ogółem uczycie się też z każdego kąta edytować, no nie? Na przykład to, na przykład takie, takie. No i jest to tak ćwiczycie, nie? Prefire też jest mega spoko. Typu, że sobie siedzicie, bot was strzela i im strzelacie taką bombę, nie? Patrz, zobacz, on was strzela i mu strzelacie bombę w idealnym timingu. Tak, żebyście dostali lekki damage, ale... O, no teraz nie wyszło, nie? Ale tak, wiadomo, o co chodzi. Tunnelsy też są mega spoko, też lubię je trenować. To jest po prostu chodzi o to, że sobie przechodzicie, no nie? Jakieś tam coś poedytujecie. I takie walicie bombę, nie? No i sobie takie coś powtarzacie, nie wiem, z 3 razy powiedzmy, z 5. Że tak, żeby się nie zacinać właśnie na żadnej edycji jak ja. No na pewno też dobrze nauczyć się pisów, czyli piece controlu, no nie? No bo jest to podstawa imo, żeby ten, na przykład chodzicie sobie tak, tak, dajecie mu kona, no i nie możecie się zaciąć. No wiadomo, o co chodzi, no, cone.
A, no on se kucnął teraz, no ale wiadomo, o co chodzi, nie? Edit. Co jest grane? I pompa, nie? I se tak, nie wiem, robicie takich pisów z 10 razy, żeby właśnie ten, nie? No i sobie idziecie na przykład na dwójkę, 10 razy pyk. Na przykład coś takiego. Coś takiego. No i sobie tak praktisuję. Tu macie jeszcze, to jest tego mega dużo akurat, więc to jest mega spoko. Play all, tu macie w ogóle takie coś jak, wiecie, nie? Że możecie sobie wszystkie naraz zagrać. To było, że po prostu losowo on dobiera to, nie? No aim też jest giga spoko. Ja lubię, gdzie to było? Wall Replace też jest spoko. Stoicie na piku i się ten, nie? Na przykład się uczycie takiego pika. Robicie takiego edita. Stoicie na right piku. Właśnie ten. I go po prostu klepiecie, nie? No właśnie też warto się nauczyć dużo pików. Bo jeżeli je wykorzystujecie, jesteście prawie że niewidoczni, no nie? Na przykład na takim right picku już prawie was nie widać, no nie? Jakiś bone striking, no to wszystko macie, powinniście się dowiedzieć. Edita build. No build to macie free build, to możecie sobie zmienić i ogółem ja też sobie często robię tak, że sobie zmieniam na coraz szybsze i przez to, że już umiem i sobie po prostu próbuję jak najszybciej edytować. Uczę się jakichś nowych mechanik, wszystko, żeby po prostu wykorzystać to w grze. No tym to po prostu polega, nie? Że sobie tak freebuildujecie, jak już wam dobrze idzie, to sobie zwiększacie tą prędkość. Nie? Później sobie wchodzę na przykład jakieś 1v1, żeby po prostu móc wykorzystać to, czego się nauczyłem na tamtych mapkach, no nie? Czyli na przykład sobie idę z takim i próbuję wszystko wykorzystać, to czego się nauczyłem. Oczywiście wiadomo, że nie wykorzystacie wszystkiego na Battle Royale, ale warto się tego wszystkiego nauczyć, nie? Na przykład takie pise, które wykorzystujecie na ludziach w tym, na mapkach, też warto się nauczyć. On. Też trzeba grać na mózg, no nie? On teraz piknie, daję mu 200. No, też często gram 1v1 realistiki, ale to rzadko. Znaczy rzadko, no na pewno rzadziej niż 1v1. Też łatwo sobie je sobie potrenować, bo realistiki są zupełnie inną rzeczą.
No i sobie tak runujecie. A więc teraz wam pokażę krótki fragment mojego gameplayu, jak gram, co robię. No i no, żebyście sobie mogli jakieś może retake'i popowtarzać, coś w tym stylu.
No, a więc to było tyle. No, czasami sobie jeszcze tak pogram rankedę lub coś, no nie, no też ważne dobrze grać w ten mid-game. No, ja tak szczerze zbytnio dobrze nie gram, ale ogółem staram się. Mówiłem, nie zapomnijcie zostawić suba, łapę w górę. No i co? Do następnych. Elo!